W kiepskim świecie kiepskie sprawy, marne życie i zabawy. Są codzienne awantury, nie ma dnia bez ostrej rury. Ojciec biega na bosaka, jest zadyma i jest draka. Nikt nikomu nie tłumaczy, by spróbować żyć inaczej. To jest właśnie kiepski świat. Kiepskich życie, kiepski świat. To jest właśnie kiepski świat.
No, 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 no.
Ma che maniera lei jestem?
Beka!
Ma minę jak typowy Seba. Zajebać ci? To jestem ja, gdy szukam podróbek M L P.
I'm a Scatman.
Rip podłoga zgwałcona przez Pingu. Schowam się do niej, Jehowi nie znajdą. Jezus chodził po wodzie, a Pingu pływa w skrzynce na zabawki. Znalazł pompkę do fiuta swojej starej i zużyty tampon starego. Czy jakoś tak.
Chrześcijanin tańczy.
Wyglądasz, jakbyś kichnął podczas okresu. Dzwońcie po karetkę! Pranie ma padaczkę!
Halo? Pogotowie gazowe? Bąka se puścił.
I'm an albatraoz.
Masz dupsko pojemne jak ty Kim Kardashian.
Wymierz na mojego chuja. A, zmieści się!
Taka czuszka skrzydła ma.
Pingwinie jajo na niedługo przed wykluciem zaczyna podrygiwać oraz poruszać się jak wąż rzeczny niebezpieczny. Czytała Krystyna Czubówna.
Wasz dom dostaje guzów w mózgu, gdy widzi, co odpierdala wasz syn.
Człowieku, złamałeś mi nos.
Nie ma to jak polskie drogi na Antarktydzie.
Niewierni, kolenda. Otwierać ISIS!
Ty srasz czy ryby łowisz? Nie tak się robi pompki, baranie. Ludzie! Apokalipsa! Ryby pingwiny jedzą!
No, no, no.
Om, nom.
Wyglądasz, jakby łysy z Brazzers się na ciebie spuścił. Gdy przypomnisz sobie Wietnam.
Patrz, jak mi zwisa, jak chuj twojego starego.
To są pedały.
Pedały. Muszę zadawać się więcej z facetami.
A kuku, skurwysyny.
Zróbmy sobie fotę, wrzućmy ją na fejsa.
Ulepimy dziś bałwana.
To jest miś na skalę naszych możliwości.
Biją mnie w szkole.
Zapomnijcie o swoim Guitar Hero, teraz jest nowa era. O, bongosy, kurwa.
Łobudubu i pierdolnął.
I'm an albatraoz.
Upadł sobie głupi ryj rozwalił.
Ja jestem duchem twojej babki.
Zniżają się do swojego poziomu.
A teraz przeczytam ci bajeczkę na dobranoc. Niesforny, niekryty krytyk obudził się znów w samo południe, bo poprzedniego dnia zapił swój krzywy ryj. Do czternastej oglądał pornosy, a potem zabrał się wreszcie do ciężkiej pracy. A nie, przepraszam, niekryty krytyk jest jebanym leserem i całymi dniami tylko udaje, że coś robi. Wieczorem dla odmiany pooglądał jakieś debilne filmiki na YouTubie o kolesiach, którzy w każdym odcinku robią bekon i piją whisky, a potem poszedł spać do łóżeczka. Nawet się świnia nie umył. A teraz dobranoc.